Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam na dzisiejszą aktualizację piątkową. Troszeczkę późno nagrywam, no znowu dzisiaj ciekawy dzień miałem, troszeczkę pohandlowałem. Powiem Wam szczerze, że jeżeli ktoś ogląda moje odcinki w tym tygodniu, także może się spodziewać tego, co teraz powiem, szczególnie jak widzimy wykres dolara, indeksu dolara DXY. Mieliśmy mocną pompę prosto do poziomu, żeby zamknąć ten klin. Zobaczcie sobie, praktycznie no niewiele brakło, jakiś ułamek tak naprawdę wysokości tego klinu. Powiedzmy sobie coś tego typu. Z tego wyjścia no naprawdę niewiele brakło. Koniec klinu, strefa podaży 114, nie dotknęliśmy jej i nastąpił mocny zjazd. Prawdopodobnie miałem to po prostu nie do końca idealnie zaznaczone, albo po prostu mieliśmy lekki front running tak naprawdę, więc wszystko jest możliwe. R1 też tutaj zadziałała jako opór i zjechaliśmy prosto do linii trendu, która okazuje się być w tym samym poziomie co ostatni pivot, który był otwarty, więc zobaczcie sobie, jaki to jest piękny poziom. 111, 112. Dotykamy go drugi raz i wydaje mi się, że z jednej strony możemy tu mieć flagę, będzie wybicie w dół, zjedziemy sobie jeszcze niżej, to też może być fake out. Także jeszcze jest za wcześnie dla mnie, żeby podejmować jakieś większe decyzje. Po prostu skupmy się na tym, że jeżeli będzie wybicie w dół, jeżeli będzie breakout, jeżeli zjedziemy sobie poniżej, przetestujemy ten poziom, zaczniemy spadać, no to czeka nas po prostu pompa na Bitcoinie, czeka nas pompa. Na Bitcoinie i wszystkim całym krypto, tak? Ale jaka duża? No nie wiemy, to nie wiemy. Możemy zjechać mocno, możemy zjechać tylko troszeczkę, więc tutaj nic nie jest pewne. Najważniejsze jest to, że wiemy, jakie mamy opory na Bitcoinie. Wiemy, że 24-25 tysięcy to jest pierwszy opór. Jeżeli dolecimy do takiego poziomu, może być też tak, że tu robimy podwójny dołek i się odbijemy i polecimy jeszcze wyżej, aby co zrobić? Aby przebić się przez tą strefę podaży, przez te wszystkie opory. Więc jak najbardziej wszystko jeszcze jest możliwe. No aktualnie ten DXY sobie spada, Bitcoin troszeczkę pompuje, ale ten Bitcoin też nie pompuje jakoś strasznie dobrze. 19 170. Jeżeli chodzi o tutaj to odbicie, no to bardzo ładnie się odbiliśmy tak naprawdę od FIBA. Zaraz Wam pokażę. Wyczyścimy sobie trochę wykres. Ten lokalny sobie usuniemy. Od tego dołku, który mieliśmy do górki, piękne fibo 6166, pierwszy raz dotknięte. Powiem Wam szczerze, że zlongowałem sobie te 6.1 Na 6.6 nie czekałem, ale stwierdziłem, że 6.1 spróbuję 18 750 i piękny skalp poszedł. Niestety zamknąłem go na tej pierwszej górce tutaj, kiedy mieliśmy podwójną górkę. Stwierdziłem, że ok, może tutaj coś będzie, jakiś zjazd. Był ten zjazd, ale to był tylko chwilowy zjazd i nastąpiła lekka pompa, także mogłem jeszcze zgarnąć 0,5%, nic się nie stało, mały skalpik, jest ok. Jeżeli chodzi o shorta, no to bym poczekał jeszcze właśnie z tym shortem na fibo z tego miejsca, dokładnie z tej górki i z tego dołka 19 300, 19 342. To jest bardzo, bardzo ciekawy poziom. Tutaj może być podwójna górka z tego poziomu, plus mamy tu fibo 6166. Zobaczmy, czy tu jeszcze jest jakiś opór, czy też nie. Między R1 a R2. No to słabo, ale mamy powyżej pivot, który jest otwarty 19 370, więc jakby kiedy przebijemy się przez 6166, tutaj też było lekkie wyjście, to możliwe, że zamkniemy pivot i odbijemy się od niego. Z tego, co pamiętam, to mamy też tutaj otwarte jakieś punkty kontrolne z któregoś dnia. Tak, mamy 19 547. No i tak naprawdę chyba to wszystko. Nie, mam jeszcze otwarty 19 802. Tak czy owak, ja spróbuję shortować 19 370, 360 i zobaczymy, czy mi się uda. Jeżeli nie, no to trudno, będzie stop loss, ale wydaje mi się, że mamy dosyć mocne, mocne rozbieżności tutaj. Zaraz Wam pokażę. Wyczyśćmy wykres. Te 6166 sobie już usuniemy. Zobaczcie sobie, jakie mamy mocne rozbieżności. Po pierwsze, na 15-minutówce nawet mieliśmy pierwszą górkę, drugą górkę, która była wyżej, a OBV było niżej, natomiast jeszcze akumulacja, dystrybucja, czyli ten cały CVD, skumulowana delta i nie miała rozbieżności jeszcze. Natomiast teraz ta delta już ma rozbieżność. Ta delta już ma rozbieżność. Zobaczcie sobie, tu mamy kolejną górkę, która będzie zaraz coraz wyżej, a skumulowana delta, ta akumulacja, dystrybucja jest niżej niż była na tym poziomie 19 170. Tak samo mamy balans wolumenu, który jest niżej od tej górki, więc jakby wszystko zaczyna się kumulować ku temu, aby otworzyć shorta. Oczywiście stop loss musi być w grze, dlatego ja się spodziewam, że te fibo 19 310, 330, 360 może mieć potencjalnie mocne rozbieżności, które po prostu będą powodowały zjazd. Szczególnie, że cały czas tutaj te dwa wskaźniki nam pokazują to samo. Więc cały ten rajd jest naprawdę słaby, można by było powiedzieć.
Jeszcze jak zobaczymy sobie rozbieżności, które były w tym miejscu na 15, mamy tutaj niższą górkę, tutaj mamy wyższą, także tu mamy pierwszą rozbieżność niedźwiedzią, no i tak samo w tym miejscu też jest rozbieżność niedźwiedzia, nawet na 15 to jest widoczne, czyli to już do mnie przemawia, żeby po prostu dokładać do pozycji. Następnie tutaj mamy, co my tutaj mamy, co my tutaj mamy? No nie widzę tutaj, powiem Wam szczerze, z tych górek nie było jakichś wielkich rozbieżności. Jeżeli chodzi o te lokalne dwie w tym miejscu, no to tutaj mieliśmy na 30-minutówce rozbieżności, tutaj były niższe górki. No i ta skumulowana delta też pokazuje tutaj troszeczkę rozbieżności na 30. Na godzinówce zobaczmy sobie, jak to wygląda. Na godzinówce. Na godzinówce też mamy rozbieżności, czyli ta górka, zobaczcie sobie, podskoczyła do góry. Tutaj mamy niższą górkę niż ta, czyli już rysujemy. I tak samo tutaj mamy deltę, która jest dużo wyżej. Natomiast jeżeli chodzi o balans wolumenu, no to on akurat pokazuje, że wszystko jest w porządku. Także tutaj na razie na godzinówce nam tu nic, to znaczy mamy tą rozbieżność na jednym wskaźniku, na 15 mamy dwa. Zobaczmy sobie 4-godzinówkę. Na 4-godzinówce też mamy rozbieżności na skumulowanej delcie. Też mamy te rozbieżności, zobaczcie sobie, tutaj mamy, tutaj nie ma, a tutaj jest. Zobaczcie sobie, pyk i pyk. Ale to i tak jest za mało, żeby otwierać teraz pozycję, więc ja bym po prostu poczekał na 6166 na fibo, ewentualnie na ten punkt kontrolny, który jest otwarty na poziomie 19. Ile on tam był? By was nie ściemniać tutaj. 19 554. No to już jest troszeczkę daleko od tego FIBA, więc jakby 1% aż. To trzeba było mieć naprawdę duży stop loss. Ewentualnie dokładać do pozycji, dokładać, dokładać i taki ostateczny stop loss, no to chyba gdzieś powyżej tych 20 tysięcy, ale to już będzie naprawdę kosztowny stop loss. Szczególnie, że to jest tylko moja teoria polegająca na tym, że wyjdziemy dołem z tego trójkąta, a nie górą, więc nawet jak wyjdziemy, jeżeli wyjdziemy górą i okaże się, że jednak coś jest nie tak, no to będzie bardzo potężna strata, więc na to akurat nie jestem gotowy, więc sobie poczekam z większymi pozycjami, po prostu będę próbował to skalpować. Zobaczmy sobie jeszcze, bo Ethereum z tego, co widziałem, niestety, ale zobaczmy, no przebija się DXY jednak się przebija w dół, ale takie przebicia też już wcześniej chyba były, oczywiście było dokładnie podobna sytuacja, drugi dołek, przebicie i nagle wielka pompa i zobaczcie, co się stało. Także tutaj też był lekki, tutaj dokładnie to samo, jeden, drugi dołek i mocna pompa. Także to możliwe, że jest jakaś zmyłka kolejna.
Aczkolwiek tu na innym, na 4-godzinówce, to mam na jednogodzinówce taki scenariusz. Także to będę obserwował. Jeżeli chodzi o Ethereum, no to Ethereum też tutaj ma lekkie rozbieżności, z tego co widziałem. Na 15, patrzcie, jedna, druga, co dalej będzie? Będzie kolejna rozbieżność. Tutaj już na pewno mamy rozbieżności. Ja już tutaj jakby troszeczkę kupiłem coiny, które mają odwzorowanie shortów na Bybicie, na Ethereum razy 3 oczywiście, na dźwigni razy 3, więc tutaj też mi się to podoba, bo Ethereum dla mnie akurat ma cel, który powinien zostać zamknięty, czyli generalnie wysokość tego trójkąta i strefa popytu, która powinna być dotknięta, powinna oczywiście w cudzysłowie. Więc jak najbardziej wygląda to ciekawie. BNB 2081, Cake 436. Także wszystko wygląda na trend spadkowy po prostu. EOS trochę przypompował bardzo ładnie, patrzcie. ETH, proszę, proszę, patrzcie, wyskoczył z powrotem do góry, czyli jak na razie górka nie jest wyższa od poprzedniej, czyli możliwe, że dołek będzie niższy od poprzedniego, więc zobaczymy. Wygląda jak taki wielki megafon. Pomału, pomału musimy to śledzić. Oczywiście nie ukrywam, że mogę się też mylić, no to wtedy będę, może nie będę w plecy, ale będę miał mniejszy zysk. HNT tutaj zastraszyło troszeczkę 3,92 i nagle zaczęło pompować. Dużo punktów kontrolnych ma otwartych u góry, więc jak najbardziej może sobie je pozamykać. Tutaj sobie śledziłem odbicie od tej linii trendu na QNT. Jak na razie się utrzymuje. I sushi 3,40, 1,34. Jak to tam wygląda na 15? O, zaczął się dźwigać troszeczkę. Ja chyba już tego shorta nie wiem, czy go wyłączyłem. Nie, to nie ta para. Tutaj jest jeszcze jest w trakcie, jeszcze jest możliwe, że go dotkniemy, tego profita. Dobra. Ja wyjeżdżam na weekend, więc nie będzie mnie na YouTubie nigdzie, więc zobaczymy się prawdopodobnie w poniedziałek albo we wtorek. Więc życzę Wam owocnego tradingu, albo po prostu zróbcie sobie wolne, tak jak ja. Ja na pewno będę wszystko śledził na telefonie, ale na pewno będę też cieszył się czasem z rodziną, więc dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego i do następnego. Cześć.